Jest szalenie trudne do wypatrzenia i nie mniej trudne do sfotografowania. Wymaga wiedzy, odpowiedniego przygotowania, doskonałej pogody, prawdziwie ciemnego miejsca oraz odkrytej przestrzeni, najlepiej z płaskim horyzontem w oddali. To światło zodiakalne. Na przełomie zimy i wiosny pozorna droga Słońca, Księżyca i planet na sferze niebieskiej, zwana ekliptyką, tworzy z widnokręgiem duży kąt na polskim nieboskłonie sięgający prawie 70 stopni. Ekliptyka to inaczej płaszczyzna Układu Słonecznego, wzdłuż której porusza się także mnóstwo pozostałości po narodzinach naszego systemu planetarnego w postaci skalno-lodowego gruzu i pyłu. Niezliczone kawałki kosmicznej materii tworzą dysk, w którym rozprasza się światło Słońca, będącego w tym przypadku rodzajem kosmicznej żarówki podświetlającej ekliptykę od środka. Efektem jest stożkowata poświata, którą można zobaczyć na własne oczy. W marcu 2016 najdogodniejszy czas wypada w pierwszej dekadzie miesiąca, kiedy nie przeszkadza blask księżyca. Na początku marca słońce zachodzi około 17:30, a krótko przed 19:00 wieczorna zorza gaśnie, niebo ciemnieje i wtedy się zaczyna. Nad zachodnim horyzontem, w miejscu, w którym zaszło słońce, ukazuje się słabiuteńki, świetlisty stożek strzelający w lewo ku górze. W zależności od warunków, czas jego widoczności wynosi od kilku do 20 minut. Udało mi się dostrzec ten fenomen zaledwie kilka razy w życiu i tyleż razy go sfotografować. Dla porównania zamieszczam dwa zdjęcia. Jedno wykonane na Kujawach, a drugie w Observatorio del Teide na Wyspach Kanaryjskich. Już na pierwszy rzut oka widać, jak miejsce i warunki wpływają na jakość obserwacji. Ogromne znaczenie ma też szerokość geograficzna. Im bliżej równika, tym kąt ekliptyki z horyzontem bliższy 90 stopni, dzięki czemu światło zodiakalne jest okazalsze i jaśniejsze. A co jeszcze ciekawego widać na firmamencie w marcu 2016? Przegląd naszych map zaczynamy od poranka 2 marca, kiedy Księżyc w ostatniej kwadrze spotyka się z Saturnem. Na prawo widoczny jest też Mars, a poniżej Antares z konstelacji Skorpiona. 14 marca wieczorem Księżyc zmierzający ku pierwszej kwadrze świeci obok najjaśniejszej gwiazdy Byka. 20 marca srebrny glob bliski pełni odnajdujemy w sąsiedztwie Regulusa z konstelacji Lwa, a 22 marca nasz satelita dołącza do Jowisza, świecąc w jego towarzystwie przez całą noc. 29 marca nad ranem Księżyc wraca na spotkanie z Saturnem, Marsem i Antaresem. Wszystko rozgrywa się nisko nad południowym horyzontem w gwiazdozbiorze Skorpiona. Czystego nieba i do usłyszenia, także w Radiu Planet i Komet z Polskiego Radia PiK.